Cześć, witajcie na moim kanale Pewne Używane A.F. Cars. W dniu dzisiejszym krótka prezentacja Peugeota 3008 drugiej generacji, auto w wersji wyposażenia Allure z rocznika 2017 z silnikiem 1.6 BlueHDI o mocy 120 koni mechanicznych, połączonego z automatyczną sześciobiegową skrzynią biegów firmy Aisin EAT6. Auto oczywiście z oryginalnym przebiegiem 211 tysięcy kilometrów. Na początku tego materiału, raczej w pierwszych sekundach tego materiału wspomniałem, że prezentacja będzie krótka, a to dlatego, że samochód w zasadzie jest zarezerwowany, a pan Łukasz będzie ten samochód odbierał w ciągu najbliższych, słuchajcie, 2 dni. W zasadzie pan Łukasz jest kolegą mojego kolegi, z którym pracowałem w ASO w Peugeocie w Kielcach, więc pan Łukasz poszukiwał takiego samochodu, zadzwonił do mnie, bo kolega podał do mnie numer. No ja powiedziałem, że raczej marne szanse, że taki egzemplarz będę miał, ponieważ przeważnie samochody mam do 60 tysięcy, ale życie jest przewrotne, nie minęło 2 tygodnie i taki egzemplarz nabyłem, podesłałem zdjęcia, pan Łukasz wstępnie go sobie zarezerwował, samochód przyjechał, nakręciłem film z dostawy. No i cóż, pan Łukasz stwierdził, że auto się podoba, tym bardziej, że ma 35 km, podjechał, zobaczył ten samochód, ustaliliśmy pewne szczegóły. No i cóż, padła decyzja na tak. Ja samochód technicznie sprawdziłem. To, co widzieliście na materiale z dostawy, to był wyciek z podstawy wałka rozrządu, praktycznie standard w 1.6 HDI czy Blue HDI, bez różnicy. Zostało to ogarnięte, przy tym został wymieniony kompletny rozrząd wraz z wszystkimi olejami i filtrami. Do tego ustaliliśmy, że pan Łukasz kupuje sobie sam opony. Ja na te opony opuściłem, ponieważ te Micheliny z przodu no już nie są pierwszej młodości, więc pan Łukasz sobie to we własnym zakresie, słuchajcie, wymieni. Tak jak Wam wspomniałem, auto w wersji wyposażenia Allure, czyli w standardzie mamy tutaj full LEDowe reflektory. Także moim zdaniem do Peugeota 3008 czy większego brata 5008 pasują tak naprawdę tylko reflektory Słuchajcie, full LEDowe z tymi żarówkowymi. Samochód moim zdaniem nie wygląda korzystnie. Chciałem też zachęcić Was, abyście subskrybowali mój kanał, wtedy będziecie na bieżąco z samochodami, które mam. Wpadajcie też na Instagrama, do którego wyświetla Wam się teraz link. Tam wcześniej wrzucam zdjęcia samochodów, które zakupiłem i które będą miały swoją prezentację na kanale na YouTubie. Gdy nie macie Instagrama, nie pozostaje Wam nic innego, jak zadzwonić do mnie i zapytać się, co zakupiłem i co będzie, słuchajcie, w ofercie, więc w tym momencie wyświetla Wam się numer kontaktowy do mnie. Nie bójcie się, dzwońcie. Przechodzimy teraz do głównego tematu, czyli do 3008. Auto posiada, słuchajcie, kokpit, i-Cockpit, zapomniałem jak się, Amfili chyba się to wymawia, Amplify, przepraszam, przejęzyczyłem się, już nie będę wycinał, zmieniał, Amplify, czyli to jest, słuchajcie, pakiet sensoryczny z dwoma, słuchajcie, trybami, Relax i Boost. Tutaj mamy perfumy. Te perfumy, słuchajcie, wkładamy tutaj w to miejsce. Tu mamy trzy zapachy. Słuchajcie, naprawdę są to genialne zapachy. No nie będę miał jak oddać Wam zapachu. Uwierzcie, że są one moim zdaniem obłędne, ciekawe. I cóż, wyjmuje się poprzez tutaj przesuwkę w lewo. Wyciągamy takie perfumki. Widzicie, są tu jeszcze jakieś pozostałości, ale trzeba to, słuchajcie, wymienić. No i cóż, zaraz to wyjmę jedną ręką, to ciężka sprawa. Tutaj mamy instrukcję obsługi, jak to zrobić. Więc w zasadzie prosta, wyłączony silnik. Trzeba zerwać tutaj te plomby i założyć ten toner. Naprawdę fajnie to wygląda, logo marki, bardzo stylowo. Ja na chwilkę przerwę nagranie, umieszczę to w to miejsce, no i wracamy z dalszą częścią nagrania. Toner został już umieszczony, ja ten stary włożę, słuchajcie, tutaj, później to wszystko posprzątam. I jak Wam wspomniałem, auto jest wyposażone w i-Cockpit Amplify. Zastanowiłem się, czy na pewno to wymówiłem, bo już nie pracuję 3 lata w marce, więc słuchajcie, zapomniałem. Jeszcze raz powtórzę, auto w wersji wyposażenia Allure, czyli już w standardzie mamy półskórzaną tapicerkę. Tutaj mamy taki ładny materiał poprowadzony. Tutaj mamy skórkę eko.
Skrzynia automatyczna, jak już Wam wspomniałem, auto z przebiegiem 211 tysięcy kilometrów. Zobaczcie, że naprawdę to wszystko wygląda w porządku, bardzo dobrze. No świadczy też to o jakości materiałów, ale tak jak Wam wspominam przy prezentacjach, tak naprawdę można samochód zniszczyć i przy przebiegu 50 tysięcy. Każdy z nas, jeszcze raz to powtarzam, ma inną budowę ciała i no cóż, w inny sposób wszystko potrafi zniszczyć. Także to, że ma na przykład samochód odgnieciony fotel, to nie znaczy, że auto ma jakiś ogromny przebieg. Dobrym przykładem był mój szwagier, który miał Peugeota 508 RXH, a że jest naprawdę solidnej budowy, więc już przy 70 tysiącach fotel był wygnieciony. A samochód cały czas serwisowany od dechy, słuchajcie, do dechy w ASO. Więc jak Wam powtarzam, to nie jest, słuchajcie, wyznacznik wygnieciony fotel, bo często na forach się to pojawia, że u mnie przy 300 tysiącach jest fotel niezniszczony. Ale pamiętajcie, ktoś może być filigranowej budowy ciała i nie zniszczy tak fotela. Wziąłem sobie, słuchajcie, torbę, bo tutaj mam kluczyk, pokażę Wam tutaj klapa na gest machnięcia nogą, otwiera nam się, jest ona, słuchajcie, elektryczna. Oczywiście można tam z przycisku i tutaj możemy też zamknąć. Ja chciałem Wam pokazać, że można to po prostu trzymając nawet zakupy, można, słuchajcie, otworzyć i zamknąć. No tutaj nie mamy koła, tylko mamy zestaw naprawczy, ale miejsce, jak pan Łukasz będzie chciał, będzie można takie koło, słuchajcie, zmieścić. Więc ponownie wykonuję gest. No i klapa nam się zamyka. No ten tył, ogólnie ten egzemplarz Peugeota 3008, jeżeli chodzi o ten model, naprawdę przepiękny. Generalnie większości osobom ten samochód się podoba. Oczywiście są gusta i guściki, ale generalnie samochód bardzo dobrze wykonany i moim zdaniem niczym nie odbiega od niemieckiej, słuchajcie, konkurencji. Model naprawdę ciekawy.
No i cóż, pokażę Wam jeszcze tutaj szczegółowo fotel. Jest naprawdę no niezniszczony. No, samochód naprawdę zadbany. Tutaj nie mamy tego szklanego dachu, tego odsuwanego. Także no nie każdemu też taka opcja jest potrzebna. Najważniejsze, że ma reflektory full LEDowe i skrzynię automatyczną. Więc cóż, ja odpalam samochód. Samochód odpalony. Zamykam drzwi. Tutaj mamy wirtualne zegary. Można sobie to spersonalizować. Ja na przykład wybrałem sobie tutaj nawigację, prędkościomierz i komputer pokładowy. Do zegarów jeszcze wrócimy. Jak Wam wspomniałem, auto wyposażone w i-Cockpit Amplify, czyli ma tutaj tak zwane pakiety sensoryczne, które mają wzmacniać doznania z jazdy, więc mamy tutaj taki oddzielny jeszcze tutaj klawisz, klikamy go i pojawia nam się pakiet sensoryczny Relax lub Boost. Relax, jak sama nazwa mówi, bardziej spokojny, Boost to wiadomo, bardziej taki drapieżny. Weźmiemy sobie tutaj Boost i zegary od razu nam tutaj taką otrzymują czerwoną, słuchajcie, poświatę. Klikamy tutaj ustawienia. Ja już czuję te perfumy. Naprawdę, uwierzcie, są obłędne te perfumy. Mamy do wyboru trzy rodzaje perfum: Harmony Oud, Cosmic Cure i Aero Drive. Mam nadzieję, że dobrze wymawiam. I tutaj mamy natężenie, wybór tego natężenia. No, jak mówię, te perfumy prześlicznie pachną. Co jeszcze tutaj mamy do wyboru? Mamy, słuchajcie, do wyboru oświetlenie. No, możemy sterować oświetleniem tutaj ambient, czyli tym LEDowym. Widzicie, jak kształtują się, słuchajcie, te podświetlenia. Ja przekręcę teraz światła, bo jeszcze no, nie mamy tutaj zmroku, więc światła nam się automatycznie nie przełączają. Oczywiście zegary się ściemniają, inaczej to wygląda, jak jest, słuchajcie, w nocy, ale mamy tutaj ten suwaczek i zobaczcie tutaj. Zmienia nam się tutaj to podświetlenie.
Więc widzicie, wszędzie tutaj mamy podświetlenie pod kubki, tutaj pod tym, więc naprawdę to wygląda ciekawie i jeszcze lepiej będzie to na pewno wyglądało w nocy. No, nastrój, tutaj mamy wybór muzyczny, jak to ma być wszystko podbijane, czy wokalem, techno. To jest, słuchajcie, do wyboru. Tutaj mamy dynamikę, czyli mamy ustawioną skrzynię w trybie sport. Możemy sobie też oczywiście wziąć w tryb normal. No ale jak sama nazwa tego profilu mówi, boost tego pakietu sensorycznego, no jest to taki po prostu bardziej sportowy charakter tego profilu. Możemy wyłączyć ten pakiet sensoryczny i wtedy zegary wracają nam do nominalnego, słuchajcie, koloru. Teraz weźmiemy pakiet Relax. No i zegary nam się tutaj za wiele nie zmieniają, ale tak samo możemy sobie ustawić tą dynamikę. W relaksie no to jest to tryb normal ustawiony domyślnie. Tak samo możemy sobie wybierać zapachy. Cały czas te perfumy tutaj się rozprzestrzeniają, więc naprawdę, no wiem, że mówię już naprawdę, naprawdę, ale bardzo fajny jest to, słuchajcie, zapach. Możemy sobie wybrać tutaj na przykład profile, ustawić sobie dla trzech kierowców. Ja nazwałem Easyconką pewne używane A.F. Cars ze względu, że kanał na YouTubie tak się nazywa. No co tu możemy, słuchajcie, zrobić? Możemy sobie włączyć wszelakie, słuchajcie, ustawienia. Na przykład możemy sobie wybrać ustawienia też deski rozdzielczej. I patrzcie na to, możemy sobie tutaj manewrować, co tak naprawdę chcemy widzieć. Czy na przykład chcemy widzieć przyspieszenie. Tutaj mamy G-force, czyli przeciążenia. Możemy widzieć tutaj obrotomierz, więc możemy sobie według naszego widzimisię to wszystko poustawiać. Na przykład możemy zmienić też po prawej stronie. Więc tu nawigację, obrotomierz, więc tych tak naprawdę możliwości jest tutaj całkiem i to całkiem sporo. Cóż, przejdziemy tutaj może na nawigację. To są mapy, słuchajcie, tutaj TomToma. O nawigacji się zbytnio nie będę tutaj rozwodził, bo w większości samochodów, które mam i teraz, które są produkowane, ta nawigacja już praktycznie, no może nie jest standardem, ale w większości jest. Chciałem się jeszcze skupić tutaj na zegarach, więc tutaj mamy na kierownicy po lewej stronie pokrętło i to, że sobie ustawimy, słuchajcie, taki swój osobisty jak był, ten ekran, to nic nie stoi na przeszkodzie, nie musimy też manewrować tutaj w ekranie. Możemy sobie po prostu zmienić na przykład na minimalny i wtedy widzimy tak naprawdę prędkość, przebieg i ten przebieg dzienny, zapięcie pasów, ręczny, no i monitor martwego pola. Kolejną rzeczą, którą możemy tutaj włączyć, to jest na przykład jazda. Wyświetla nam się tutaj samochód i też asystent pasa ruchu. Minimalny to już Wam pokazywałem. Licznik. Możemy mieć klasyczny licznik, tylko że wirtualny. No i cóż, możemy mieć też tu nawigację. Tu może być, słuchajcie, nawigacja, a tu może być na przykład radio. Więc każdy naprawdę w tym ogromie tych opcji znajdzie, słuchajcie, coś dla siebie. Weźmiemy osobiste, bo ten mi osobiście się najbardziej ten podoba. Tutaj mamy czytanie, słuchajcie, znaków, monitor martwego pola. Samochód też wyposażony tutaj jest akurat w ładowarkę indukcyjną. Nie mam jak Wam tego pokazać, bo nagrywam akurat w tym momencie telefonem. Więc jeszcze raz wspomnę, auto tutaj wyposażone w ładowarkę indukcyjną i ona naprawdę fajnie działa. Jeżeli chodzi o radio, to mamy tutaj stację z wszystkimi logami tych stacji, także też wygląda to ciekawie, no na pewno fajnie, no inaczej niż no po prostu w takim zwykłym radiu, nie wiem jak to określić, może też nie jestem dobrym, słuchajcie, mówcą. Generalnie tutaj nawigacja, to co już Wam pokazywałem, ustawienia i parametry samochodu. Mamy tutaj przełączanie automatyczne świateł. No teraz jest jeszcze dzień, więc nie mam tego jak Wam zademonstrować. Generalnie reflektory same nam się przełączają ze świateł mijania na światła długie. Wspomaganie zachowania pasa ruchu, czyli asystent linii. Można sobie to włączyć. System start-stop, wspomaganie parkowania. Tutaj jest monitorowanie martwych pól.
No cóż, tych opcji też jest całkiem, całkiem tutaj sporo. No ja chciałem Wam pokazać te najciekawsze. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłem. Przekręcę teraz światła, żeby zaprezentować Wam, jak świecą reflektory full LEDowe. Tu macie oznaczenie, z jaką mocą świecą. To generalnie full LED no, bije na głowę zwykłe żarówki i do tego ksenony. Także światło z tych reflektorów naprawdę fajne. Słuchajcie, tutaj nie ma żadnego wycieku, tylko klimatyzacja, bo na dworze mamy chyba 28 stopni, więc nie ma tutaj żadnego przecieku. Tak świecą nam tylne lampy, te pazurki też nadają charakter no, całej bryle tego samochodu. Przełączę na światła auto, otworzę maskę, ale zanim podniosę tutaj jeszcze maskę, zobaczcie, jak ciekawie też świeci ten pasek LEDowy. No i cóż, tak pracuje jednostka 1.6 BlueHDI o mocy 120 koni mechanicznych. No nie jest to fajne, że przy tej klasie, słuchajcie, samochodu, przepraszam, bo muszę tu podłożyć, nie mógł Peugeot zastosować po prostu siłownika. No ale cóż, zostało to tak zastosowane, pewnie księgowi się do tego przyczynili. Ja zgaszę silnik, bo chciałem Wam jeszcze tutaj pokazać pod maską, żeby nam nie przeszkadzała praca tego silnika. Co jeszcze może już w sumie powiedziałem, ale jeszcze chciałem pokazać. Tutaj tak, rozrząd został wymieniony, to co Wam powiedziałem, i został wymieniony olej Total. Oczywiście metek z Totala nie ma, ale olej Total 0W30 i do tego wszystkie filtry. To co Wam powiedziałem, standard dla tego silnika, wyciek z podstawy wałka rozrządu. Generalnie to robi się to tak naprawdę, no znaczy no nie robi się, bo to nie jest też na co dzień, ale przy rozrządzie to można, słuchajcie, ogarnąć. Generalnie ja płacę za taką usługę, no tutaj akurat chyba zapłaciłem 800 czy 900 zł, no plus części tutaj do tego to jest tak naprawdę silikon wysokotemperaturowy, no i części to tylko tyle co rozrząd, bo chciałem to, słuchajcie, przy tym zrobić, bo i tak trzeba rozrząd przy tej czynności zwolnić, więc głupotą by było nie wymieniać tego rozrządu. Powiem Wam tylko, no już taka Ciekawostka, że rozrząd tu już był wymieniany, nie miałem na to kwitu, papieru, ale generalnie rozrząd był robiony, no ale bez sensu tego nie robić, tym bardziej, że części kosztują niecałe 500 zł. No nie wiem, co jeszcze Wam tu mogę pokazać, a jeszcze może pokażę Wam z powrotem, wrócimy do środka, tylko muszę, co ja muszę zrobić? Zamknąć maskę. Wejdę do środka, pokażę Wam jeszcze kamerę. No kamera też nie jest to najmocniejszy punkt Peugeota 3008 i w tym modelu to już nieważne, czy jest to kamera 360, czy tylko kamera tył, jak jest zastosowana w tym egzemplarzu, bo jest ona, słuchajcie, jakości kiepskiej. Nie wiem dlaczego, to chyba procesor taki został zastosowany. Zaraz te systemy nam się uruchomią. No i cóż, żeby w ogóle się ruszyć, tutaj jeszcze Wam może powiem, hamulec i tutaj jest taki na boku przycisk unlock. Tutaj mamy na drive'a, ale ja powiem Wam o tej kamerze tyłu. No, kamera naprawdę jest nieczytelna, jest to generalnie słaby punkt. No, mi osobiście kamera parkowania no, nie jest do niczego potrzebna, bo ja jestem nauczony, żeby ufać swoim, słuchajcie, zmysłom i nie jest mi to do końca potrzebne. Czujniki parkowania są przód, tył, więc jest to tak naprawdę fajna rzecz. No i cóż, z jazdy samochód naprawdę prowadzi się no bardzo dobrze. No cóż, no jest to już generalnie samochód, no, który jest już parę lat na rynku. Pierwsze te samochody wyszły w drugiej połowie 2016, jak dobrze pamiętam, jak pracowałem, więc no generalnie 6, chyba 6,5 roku już są na rynku, ale dalej te samochody wyglądają świeżo i nowocześnie. Peugeot generalnie taką linię ma, że wygląda świeżo. Mi osobiście też pierwszej generacji po lifcie, dla mnie też to jest fajny samochód, fajnie się nim jeździ. No wiadomo, ten to już jest tak naprawdę gadżet jak smartfony, no bo jest tutaj tego wyposażenia. Generalnie jeżeli takiego samochodu szukacie, to jest to naprawdę dobry wybór. Dobre silniki, nie polecam tylko silników benzynowych. Nie słuchajcie osób, które mówią, że jeżdżą bezproblemowo silnikiem 1.6 THP, bo jak nie mają problemów, to te problemy mieć będą i takich rzeczy nie słuchajcie. 1.2 PureTech Też nie jest to najlepszy silnik. Generalnie żaden silnik benzynowy, który jest na bezpośrednim wtrysku, nie jest silnikiem dobrym i ja za każdym razem nie wierzę w żadne zmiany producentów, tym podobne rzeczy, bo moim zdaniem bezpośredni wtrysk to nie jest udana konstrukcja dla silnika benzynowego. To jest oczywiście moje zdanie, każdy ma swoje zdanie i będę też szanował innej osoby, słuchajcie, zdanie. Ja tylko stwierdzam gołe fakty, że z silnikami 1.6 i 2 litry praktycznie tych problemów nie ma. Więc słuchajcie, nie przedłużam i tak już prezentacji, słuchajcie, długiej. Pan Łukasz finalnie, no pewnie ten samochód tak czy tak odbierze i pojawi się w tytule tego filmu pewnie, czy samochód jest sprzedany. No po prostu, no pojawi się to i tyle. Także nie przedłużając, trzymajcie się, cześć, pozdrawiam. No i zapraszam oczywiście do kontaktu telefonicznego. Trzymajcie się, cześć.